Są dwa Pierwszy jest taki, że mam tam takie cięcie nad brwią. Drugi jest taki, że nie czuję po lewej stronie tutaj. Tam czucia nie ma na skórze. Jak mnie komar gryzie, to ja słyszę go, ale nie wiem, że to jest tam. Nie czuję tego. No i trzeci jest taki, że się powtarzam. To powtarzanie jest dosyć takie problematyczne, bo ja tego nie jestem w stanie skontaktować, że to jest już powtórka. Mam jeszcze tam jakieś takie blaszkę właśnie metalowe, takie nity, dobrze przypominacie mi tutaj. Takie nity właśnie tutaj metalowe. No i słuchajcie, a wiecie, dlaczego mam te nity? Dziś grałem w piłkę. Strzeliłem bramkę. No opowiem wam, dlaczego mam ten metal w głowie. Strzeliłem tą bramkę i później uderzyłem przeciwnika. Stał jak kołek, a ja oczywiście chciałem go wyprzedzić, ale nie dało rady. No i zablokował ciałem. Większy był, grubszy ode mnie. No i wtedy kolega podbiega i mówi do szpitala. No i wyobraźcie sobie, chcieli mnie operować. Słuchajcie, jaki dramat. On mówi, że różne czoła mężczyźni mają i nie będzie operacji. Dobrze, był taki jakiś wierzący drugi ten człowiek i mówi, że nie, to można to zoperować. Tą twarz trzeba ratować jakoś. No i mnie zoperowali. Najgorzej wiecie, bo skutki są uboczne, takie, że nie czuję po tej lewej stronie. Na przykład jak komar gryzie. Wyobrażacie sobie, że gryzie cię komar, a ty nie czujesz tego, że on cię gryzie. Mam tam bliznę taką, niewielka, to niewidoczna blizna prawie. Dobrze zrobili. No i takie, właśnie stąd mam ten metal w głowie. Metal.